Siema, ludziska, z tej strony Blacha Games. Dziś nowy odcinek z Hero Zero. Dawno nie było. Tu otwieramy sobie skrzyneczkę. Tutaj pomagamy oczywiście wszystkim. Można dwie oponki, ale to mi chyba nie wyjdzie, bo to, nie, w sumie cztery dni. Dawno nie grałem w Hero Zero. Co my tutaj mamy? No jak widzicie, mamy siedemdziesiąty level. Poziom. Tutaj sobie porobimy walki, jak możemy jakieś. Z tym panem możemy. Nie mamy rzutek, więc, więc możemy kilka walk przegrać. Ale nie martw, nie martwmy się o to. Tutaj z tym panem zawalczymy. Wbijemy do drużyny. Siup. Walczymy dalej. No, rozdupcył mnie. Teraz tu wchodzimy, ale to robimy tak o. Szukamy jakichś ofiar do pobicia. Na przykład tego pana. Ciumka i loczki Rambo. No to sztos. Zrobimy teraz wszystkie, wszystkie, wszystkie pojedynki. Pyk. Czekajcie, mamy siedemset trzydzieści. Teraz szukamy tutaj kogoś wyżej. sześćdziesiąty pierwszy level, poziom. Pyk. Naprawdę przegraliśmy. To zawalczymy sobie tutaj. Masakra. Tutaj, jak widzicie, piękna rozbudowa trwa. Wszystko nam się tu rozbudowuje. Tutaj mamy od kilkunastu mamy tysiąc czterysta dziewiętnaście sławy. Tu atakujemy kolejnych ludzi. Za jeden. Siup.
Kolejny raz. Wszystkie ataka boty chyba zużyjemy. Bo tu widzę, że tam pasek chyba jest, jak się nie mylę. Nie, broń tu jest, okej. To walczymy dalej. I przy okazji nabijemy sławę. No i gicier, tylko że to tam w sumie nic nie daje. Sprzedajemy takie rzeczy, które nam nic nie dają. Możemy iść do lumpeksu. O proszę. Trzy punkty umiejętności. Idziemy teraz tutaj. I lecimy w tu. dziesięć tysięcy i mamy dziesiąty poziom naszego Minola. Naszego po pomocnika. Tutaj możemy, a nie możemy, okej. Nic nie mówiłem. Tutaj nic takiego ciekawego nie ma, więc pójdziemy po prostu jakieś misje. Tu nie ma ciekawych. Dobra, idziemy w to. Klikniemy sobie dwa razy. Hop. Jednostki. Co te misje wszystkie takie słabe? No ludzie. Jezu, dwadzieścia ile minut. Masakra gra. Tu nasz pan by mu zmiksował umiejętności. Ale nie, może tak być. Ten dziesiąty level mamy na naszym towarzyszu. Więc teraz możemy grać. Z tym panem chyba raczej przegramy. Ale chcę zobaczyć walkę, jak wygląda.
No, ciulowa walka. Ludziska, to by było chyba na tyle, bo Zero, Hero Zero już nie ma zbytnio co robić. Chyba że naprawdę bym podbustował moją postać. Ale ogólnie to już, no, znudziła mi się ta gra. Będę grał dalej, ale no już nie będzie chyba i tak często na moim kanale, jak była. Więc siema.